Świnka Peppa uczy dzieci, jak umrzeć, Kaczor Donald jest nazistą, a Bungie rodzi dziecko. To nie są bajki, to zakazane i wycofane odcinki z dzieciństwa, których nigdy nie powinieneś zobaczyć. A nasze zestawienie rozpoczyna Świnka Peppa. W Śwince Peppie pojawił się pan Kościste Nóżki. Dzieci go pokochały, ale kiedy zobaczyli go rodzice, wpadli w panikę, ponieważ odcinek mówił dzieciom, żeby robiły coś, co mogło być śmiertelne. I to nie był mały problem, bo Peppa została stworzona dla przedszkolaków, a te wciąż uczą się, jak działa świat. W tej historii George znajduje pająka w łazience. Zamiast uciekać, podnosi go.
Pająk lubi George'a.
George pokazuje pająka Peppie, ale kiedy ona go widzi, wpada w panikę. W końcu tata świnka przychodzi, żeby uspokoić Peppę i spokojnie wyjaśnia, że pająki są bardzo, bardzo małe i nie mogą cię skrzywdzić.
Chyba się go boisz, tato.
O nie, oczywiście, że nie.
Zatem zamiast pozbyć się pająka, zachęca Peppę, żeby się z nim zaprzyjaźniła. Pod koniec odcinka Peppa ma zamiar urządzić przyjęcie herbaciane z pająkiem, a przesłanie jest proste. Dzieci nie powinny bać się pająków, ponieważ są niegroźne.
Peppa lubi pana chude nóżki. Wszyscy go lubią.
Dla większości świata była to rozsądna lekcja, ale w Australii było to nie do przyjęcia, ponieważ australijskie pająki są nie tylko straszne, ale i śmiertelnie niebezpieczne. Żyją tam jedne z najbardziej jadowitych pająków na świecie, a jedno ukąszenie niewłaściwego pająka może zabić człowieka w ciągu kilku minut. Mówienie dzieciom, żeby traktowały pająki jak przyjaciół, w tym przypadku było bardzo złym pomysłem. Inny odcinek Świnki Peppy, w którym występuje ta sama postać pająka, również został zakazany w Australii. Stało się to nieoficjalną zasadą. Żadnych przyjaznych pająkom wiadomości w australijskiej telewizji.
Pan Chudenóżki jest całkiem spory.
Jeśli macie ochotę zobaczyć u mnie więcej kontrowersyjnych treści, zostawcie po sobie 2,5 tysiąca łapek, a następny na liście jest Laboratorium Dextera. Laboratorium Dextera było jednym z największych seriali Cartoon Network, ale ludzie nie wiedzą, że jeden odcinek był tak naszpikowany wulgaryzmami, że musiał zostać zdjęty i nosi tytuł Rude Removal. Kiedy tylko zobaczycie planszę tytułową, widać, dlaczego został zakazany, bo Didi pokazuje środkowy palec, a Dexter wypina się w kierunku kamery. Fabuła nie była wcale lepsza. Dexter ma dość niegrzecznego zachowania Didi, więc buduje maszynę, żeby usunąć jej paskudne zachowanie.
Serio? To właśnie ty jesteś wredny.
Maszyna ma zdolność usuwania i zatrzymywania najbardziej irytującej cechy osobowości znanej człowiekowi – chamstwa. Ale Didi odmawia współpracy, a rodzeństwo bije się i wpada razem do maszyny. Wtedy sytuacja pogarsza się ze złej na jeszcze gorszą. Maszyna się psuje. Zamiast usunąć ich złe zachowanie, maszyna je powiela. Teraz jest uprzejmy Dexter i uprzejma Didi, jest chamski Dexter i chamska Didi. A kiedy mówię chamski, mam na myśli wulgarny.
Czas na lunch. Jestem głodny.
Chamskie wersje Dextera i Didi używały słowo na K w kółko. Co ciekawe, odcinek został ukończony i gotowy do emisji w telewizji, a ostatnim krokiem była zgoda Cartoon Network. Dyrektorzy obejrzeli ostateczną wersję i byli przerażeni. Zakazali emisji odcinka od razu, nawet nie pokazali go grupie testowej. Po prostu go wycofali, a Rude Removal nigdy nie został wyemitowany w telewizji.
Coś ci powiem, to ja ustalam swoje zasady, więc czemu nie zrobisz tego, co matki robią najlepiej?
Sprzątaj po nas.
Kaczor Donald. Więcej kontrowersji i zalew krytyki pojawiło się w tym krótkometrażowym filmie Disneya, w którym Kaczor Donald wciela się w nazistowskiego żołnierza. Tak, to jest prawdziwe.
Heil Hitler. Chwała Mussoliniemu.
Film nosi tytuł Twarz Führera i był filmem propagandowym z 1943 roku, który miał na celu wyśmiać Adolfa Hitlera i nazistowski reżim. Kreskówka przedstawia koszmar Donalda jako robotnika w fabryce amunicji. Bohater jest zmuszony do ciągłego oddawania salutu nazistowskiego, jedzenia absurdalnych racji żywnościowych.
Masz, czytaj Mein Kampf. Heil Hitler.
Mimo całej kontrowersji wokół animacji, zdobyła ona nagrodę Oscara za najlepszy film krótkometrażowy w tym roku, ponieważ w rzeczywistości miał orientację antynazistowską. Scenariusz był bardzo mocną satyrą na totalitaryzm, a mimo to kreskówka została zakazana w większości krajów i wycofana z ogólnej dystrybucji przez Disneya na wiele lat po wojnie.
Prosto w twarz Führera.
Na koniec Donald przytula miniaturową statuę wolności i mówi, jak dobrze jest być obywatelem Stanów Zjednoczonych Ameryki. Pokemon. Teraz przejdziemy do odcinka, który faktycznie został całkowicie zakazany w Polsce. Pokemon szybko stał się globalnym fenomenem, ale nie wszystkie jego odcinki przetrwały próbę czasu. Jednym z najbardziej kontrowersyjnych był Beauty and the Beach, czyli Piękność i plaża. Historia skupiała się na konkursie piękności w strojach kąpielowych, w którym brały udział żeńskie postacie, w tym Misty.
To jest bardzo upokarzające i poniżające, ale potrzebujemy kasy.
Głównym punktem kontrowersji była postać Jamesa z zespołu R, bo bohater decyduje się wziąć udział w konkursie i zakłada kostium kąpielowy z przesadnie dużymi i sztucznymi piersiami.
Nagle dwie kobiety pojawiły się na scenie. Powiem szczerze, mi to nie przeszkadza, a publiczność wydaje się szaleje.
A w jednej scenie zabawiał się nimi w kierunku Misty.
Musisz poczekać, aż ci urosną.
Ta scena została uznana za nadmiernie seksualizującą i nieodpowiednią dla docelowej dziecięcej widowni. W efekcie James z piersiami został całkowicie pominięty w amerykańskiej emisji i z czasem na większości rynku. Przygody Animków. Przygody Animków opowiadały o przygodach młodego królika, kaczora i prosiaka i jak większość kreskówek próbowały uczyć dzieci ważnych lekcji. Ten jeden raz bajka poruszyła bardzo drażliwy temat alkoholu. Chcieli pokazać dzieciom niebezpieczeństwo, jakie wynika z picia, ale sposób, w jaki to zrobili, sprawił, że odcinek był niezwykle niepokojący. Nosi tytuł Jedno piwko i przechodzi od razu do sedna. Zaczyna się od sceny, w której bohaterowie spędzają czas w domu i te trzy postacie z kreskówek to dzieci. Otwierają lodówkę i patrzą na opcje, jakie mają. Sok, mleko, gazowany napój czy zimne piwko.
Co ci chodzi po głowie?
Wypijemy piwko.
Znajdują butelkę piwa i zastanawiają się, czy ją wypić. Ostatecznie przełykają je. Tylko jedno piwo. W ciągu kilku sekund chwieją się na nogach.
To obrzydliwe! Oni pili alkohol!
Z powodu alkoholu nie myślą trzeźwo, więc kradną radiowóz policyjny. Jakby tego było mało, zjeżdżają samochodem prosto z klifu. Następuje ogromna eksplozja, a następne ujęcie pokazuje całą trójkę, jak unosi się do nieba. Taka jest cała historia. Jeden drink, jeden wypadek samochodowy, jedna podróż do życia pozagrobowego.
Zanim historia się kończy, bohaterowie upewniają się, że publiczność usłyszy lekcję.
Mam nadzieję, że dzieci zrozumiały.
Jasne, nie wolno pić alkoholu.
Twórca serialu później wyjaśnił, co próbowali osiągnąć. Powiedział, że segment był parodią starych komunikatów służby publicznej, takich, które przesadzały, żeby przestraszyć dzieci. Po wyemitowaniu odcinka wściekli rodzice zasypali stację skargami, przez co twórcy zakazali emisji epizodu i nigdy więcej nie został wyemitowany w Stanach Zjednoczonych.
Kinio, daj łyczek, zaschło mi w gardle.
Jedyna kopia, jaka została, to ta nasza z Polski. Cóż, Polska górą. I jeśli podobnie jak ja uważacie, że Polska górą, koniecznie zostawcie subskrypcję na tym kanale i nie przegapicie nic kontrowersyjnego ze świata bajek. A kolejny zakazany odcinek pochodzi z Bluey. Pomimo łagodnego i edukacyjnego charakteru, Bluey posiada odcinek, który został zakazany, a nazywa się Tata w ciąży. Opowieść, w której Benji jest zmuszony udawać ciężarną matkę, została zakazana w wielu regionach świata, w tym w USA, przez długi czas, choć co ciekawe, w Polsce była dostępna.
Nie wiem, o co tyle hałasu.
Wkrótce się dowiesz.
Kontrowersję wywołuje sama zabawa, która zaczyna się, gdy Bingo przynosi nosidełko. Tata żartobliwie używa swoich wcześniejszych słów o robieniu czegoś porządnie i zostaje zmuszony do udawania ciąży, a następnie porodu córki.
Na coś takiego nie byłem przygotowany!
Zmężniej, Pat!
Ale ja nie wiem, jak się przyjmuje poród!
Odcinek jest pełen komicznych scen, w których Benji odgrywa typowe dolegliwości ciężarnych, takie jak ból pleców czy napady głodu, co miało być zabawną lekcją dla ojców. Punktem kulminacyjnym jest niesamowicie komiczna scena porodu, w której sąsiad Pat pomaga wyciągnąć Bingo z nosidełka, co jest przedstawione z humorem, ale jednocześnie wizualnie i tematycznie ryzykownie, jak na kreskówkę dla przedszkolaków.
Chyba widzę pupę! Pupę widzę!
Odcinek ten spowodował falę niezadowolenia głównie w Stanach, gdzie Disney uznał go za nieodpowiedni i nigdy nie wyemitował w telewizji, a także do teraz nie jest udostępniony na platformie Disney+. Fani spekulowali, że zakaz mógł wynikać z naruszenia tradycyjnych ról płciowych lub podejrzenia o edukację seksualną dla zbyt młodych widzów. Co ciekawe, Polska oraz inne kraje zrozumiały prześmiewczy i pozytywny ton, co pozwoliło na legalną emisję tego zabawnego odcinka.
Nie wychodzi! Trzeba będzie kolegę otworzyć!
Harmidom. Harmidom ma na swoim koncie również odcinek, który wywołał duże kontrowersje, przez długi czas pozostawał zakazany w telewizji na całym świecie. Był to Harmi-szpital i choć obecnie jest już dostępny, jego długa nieobecność w Polsce miała bardzo konkretne i dramatyczne powody.
Hania ocalała? Niestety.
Historia obraca się wokół epidemii grypy, która ogarnia rodziny harmidomskich. Chaos zaczyna się, gdy jedna po drugiej z 10 sióstr zapada na chorobę, a ich objawy szybko eskalują. Jedynym zdrowym członkiem rodziny pozostaje Hirek, który podejmuje się niebezpiecznego ryzyka opieki nad chorym rodzeństwem, a jednocześnie próbuje uniknąć zdradliwej zarazy.
Próbuję nas ratować, a ty nieudolnie zgrywasz tu matkę Teresę.
Chore siostry zostają dosłownie przedstawione jako zombie, a sytuacja w domu zaczyna przypominać apokalipsę i trupiarnię. Hirek staje się ofiarą w horrorze, bo z każdą minutą kolejne zombie siostry czają się na niego, żeby go zarazić. Cała historia nie kończy się pozytywnie. Hirek, próbując ocalić wszystkich i utrzymać dom w porządku, sam ostatecznie pada ofiarą zdradliwej grypy.
Ewakuacja się nie udała. Harmidomscy są mocno chorzy, ale to nadal ludzie.
Największy problem pojawił się kilka lat po emisji pierwszego sezonu, kiedy nadeszła światowa pandemia COVID-19. Z powodu lockdownów i strachu przed wirusem, odcinek o chorobie rozprzestrzeniającej się w szybkim tempie, przedstawionej w tak makabryczny sposób, uznano za najgorszy Co można pokazać w telewizji. To właśnie dlatego Harmi-szpital był zakazany przez 3 lata. Powrócił na ekrany na całym świecie, w tym i do Polski, dopiero w momencie, gdy pandemia uległa uspokojeniu.